Najbliższy piątek, 13 wypada, 13 kwietnia, jest to data szczególna dla ciebie, ponieważ rusza koncert pod hasłem Rock 'n' Roll Baby, Rock 'n' Roll. Jakie atrakcje czekają nas w czasie tego koncertu?
Przede wszystkim bardzo dobra muzyka i bardzo dobre zespoły, które będą prezentowały tę muzykę. Jako gwiazda wieczoru wystąpi wrocławski zespół 13 w samo południe, który został bardzo dobrze odebrany przez Zielonogórzan podczas finału Międzynarodowego Festiwalu Rockowego Rock Nocą w ubiegłym roku. Zresztą zespół 13 w samo południe zajął wtedy trzecie miejsce. A supportować ich będzie zielonogórski zespół Jared, który też ze swojej bardzo dobrej strony pokazał się podczas finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Ci, którzy chcieliby pojawić się na tym koncercie, jakie informacje muszą wiedzieć?
Przede wszystkim takie, że koncert będzie 13 w piątek, czyli w najbliższy piątek o godzinie 20 w klubie Cztery Róże dla Lucien. Wstęp to jedyne 8 zł.